Siemaneczko, paryk a jak ostatnio, jak zwykle na Minecraft Papryczkolanda, widzowie. I przez ostatnią godzinę sobie pograłem i znalazłem kilka ciekawych naprawdę czy na przykład tam i gdzieś tam, tylko o, pustyna piramida, widzowie. 790 metrów w tamtą stronę, widzowie. Tylko najpierw wam pokażę zmianę, ja wiecie, dołożę tutaj trochę tego. Jedzenia to na raczej nie zabraknie, widzowie. Zrobiłem trochę takich siedzeń. U góry posegregowałem, to jest bardziej mi to ładniej wygląda. I w ogóle to już zdobyłem 6 diamentów, to ja mam wszystko tutaj posegregowane. I na początku idziemy, bo widzę, bo tutaj nie chowałem tych moich wszystkich itemów, takich mieczów, tylko ten co widzicie jeszcze nie stworzone. To są dokończone, widzowie, i tutaj coś ciekawego zrobimy. Czym jest tak zwane. Poczekajcie. Iron on bow. Damy to i zaraz sobie to zrobimy. I będziemy mieć jeden z lepszych łuków, widzę, bo że może być jeszcze złoty, diamentowy, emeraldowy i automatyczny, widzowy. I my musimy zdobyć wszystkie oczywiście. Robimy tak, robimy tak, robimy tak. Dobra, widzę, mamy łuk. Ale to już nie wszystko, patrzcie, robimy tak, robimy tak. Tylko chcę wystrzelić też, że wszystko zamienić na normalne strzały chcę chyba. A wy co? To strzelam po 3 strzały, jakbyście się jeszcze nie skapli. A mamy też ile mamy też strzał, poczekajcie. 40! Fajnie. Tylko się prześpimy i pójdziemy na pewno tej pustyny. A mieczyk zapomniałem, mieczyka, kilofa. Czego jeszcze nie mam, widzowie. Gdzie wam pokażę, co w ogóle odkryłem. Bo jak włożysz tutaj zwykły itemek, to on się jakby enchantuje na takie ciekawe, trochę dziwne rzeczy, widzowie. Zaraz wam pokażę, bo tutaj to są na tych moich itemkach to. Kurczę, te skrzynki trochę przeszkadzają, widzowie. Ho, wszystko. Widzę, że tutaj jakieś tutaj będzie winda, widzowie. A to mówię. Mieczyk. Właśnie to mamy, patrzcie. Shift, mam tutaj magnetic flexible mal. A tutaj mamy. Nie no, to jest tyle, jeden cios lepszy, widzowie. Czy kifowa trzeba znaleźć, dobra, kifow. Mamy tego żelaznego kifowa i tutaj mamy też ciekawe, że mamy już czujeczkę Malebre 3, widzę, to jest też ciekawe naprawdę. Ale nie ukrywajmy, idziemy się tepnąć na pustynną piramidę Don. Teleport. A pomyliłem się w ogóle przycisk, fajnie. I widzowie, nie pójdzie, że tak wygląda normalna pustynia, widzowie. O, siedzę to będzie mój tron, widzowie, kiedyś. No dobra, widzę tutaj. Bo nie powiedzcie mi, że tak wygląda pustyna na wieżę, tak? To jest złoto. Ciekawe.
Czym to jest w ogóle woda, co jest? Zalałem już całe chyba przejście dobrze. Teraz zalałem całe przejście, okej. Dobra. Jakiś fantom. Dobra, mam tutaj trochę złota, pozbieramy sobie. To nie z tego jest najbardziej częściej tego złota. Tam są bookshelfy. To jest, może być to bardzo ciekawe. Tu jakieś przyciski, a to też robiło, poczekajcie. Ustawmy tutaj, jak było te przyciski. Może jak to tak wszystko przycisnę po kolei, to co się stanie? Nie. Nic się nie stało. Tam jakieś diamenty. Olala. Nie, chleba nie biorę, ale name tak sobie chętnie wezmę. I tu jeszcze była gdzieś druga skrzynka, właśnie tutaj o to mi chodzi. Widzę, o takie itemki mi się podobają. Dobra, no, zaraz, ja więcej poza tym jest, widzę, bo już. Ale oszukaństwo, widzowie. Ciekawe, czy press Wither. How to summon the Wither and become to save. Don't summon the Wither. Co jest? A patrz, patrz. How to summon the Wither and become the right hottest person alive. Kill Wither skeleton in order to become the hottest right person over you got show you to get and kill some Wither skeleton. Don't come back, you go to the prepare for battle of you thought which you got this far, but Wither is together get some potion. Then go as far away from your house to keep them safe. You almost there. Spawn the Wither. You are almost there. Just spawn the Wither and you be the head and the person ever. Don't summon the Wither, co jest? Nie, nie, to zostawię na pamiątkę taką. Po prostu jest takie ciekawe, widzowie, że to jest takie inne. Gdzie tu jeszcze widziałem jakieś wejście chyba.
Właśnie patrzcie. Wejście mamy, fajnie. Tutaj mam... Jak zakamuflowane co jest. Ale 8 bloków złota. No to naprawdę jest bardzo dużo. To jest jedna ukryta. I tutaj jest... O, fajnie. Z tego jestem bardzo zadowolony najbardziej. Nie wiem czemu, ale mnie kusi, żeby coś ciekawego zrobić. To ja muszę natkać tą wodę jakoś. Dobra, wejdę tak. No to jakoś, żeby to mógł wystawić, to bym musiał jakoś tak. Okej. Dobra, widzowie. Tą przeklętą miejsce zostało chyba zniszczone kompletnie. No tak. Bo to jest pokazane tam, jak stworzyć tego Withera, bo tam Wither skóra tam był normalny z czaszki. Mogę sobie nałożyć na pamiątkę jaj. Przynajmniej tą książkę Wither by Amos Original. Żelazny. Ale co jest? A to jest to. Ceruda dziwna. Co jest, ale cel w ogóle gdzieś nie z tego mu patrzę. Pa, pa, pa. Siu. No to potężny, no. Przez tym łukiem chyba nie ma nawet ucieczki, powiedział. Kogoś tam uceluje ten kogoś, widzowie. Dosłownie chyba nie ma ucieczki. Dobra. Trzeba chyba pójść do drugiego miejscówki, który jest statek. Teleport. Się można statku, okej. Okay. Tutaj są jakieś moby, bo już tutaj byłem. I nie mogę zginąć, nie mogę zginąć, nie mogę zginąć, nie mogę zginąć. Nie, ale ładny on jest, co jest. Ale fajny. Ale i tak nie chcę zginąć, widzowie. I tak nie chcemy zginąć. Take boot. Book. You are a... Co jest? Kolejna książka. Jakaś chyba szalupa kapitana. To jest tego sprawdzę tutaj, czy tutaj nie ukrył żadnych.
No tak. Dobra, widzę już piętro, co już chyba udało mi się chyba już je wyczyścić. Dobra, wchodzimy niżej. Magma Cube. Gorsze ścier. Nie wiem, czy to zniszczyć? Co jest? Jakie oszczał, widzowie. Widzowie, to będzie chyba moja śmierć kolejna. W ogóle to była, widzę, moja pierwsza śmierć tutaj na tym świecie. Naprawdę koniec strzał. Dobra. No i na było takie ciężkie. Ja w ogóle mam tych co jest? Naprawdę tylko 4. 4 dalej? Jakie chamstwo, co jest? Oh my god. Oh my god, podwójnie. Dobra. Oh yeah, oh yeah, oh, oh yeah, widzowie. Widzowie. Udało się. Mamy jeszcze lepszą broń. A tego tak się nie da zrobić, ale mamy blok diamentów w ogóle, co jest. Tylko trzeba się jakoś inaczej wydostać.
Ja, one są denerwujące. Dobra, wszystkie. W ogóle mam już prawie 20 level, fajnie. Ale tutaj chyba już sprzątam ten cały tutaj ten region tego statku, widzowie, ale czy jest coś jeszcze oprócz tego? Jak jest, to będzie mieć przypał. Bo prawie ginę i już jest po drugiej nocy. O, właśnie, ja te wszystkich... Na tych wszystkich na tych wszystkich tych... W ogóle widzowie. Warto było tutaj przyjść chyba. Kifofa zamieniłem, co zrobiłem, nikt nie mięsło, że zamiast... Okej. Żeby to wszystko wziąć, to się tego nie da wszystkiego wziąć chyba. No przejrzeć to wszystko chyba byłoby ciężkie, ale ten łuk mnie uratował, widzowie. Ten łuk. Sobie czy kilofa. I patrzcie, widzę. Macie tutaj kilof, macie taki kilof, macie taki kilof, macie taki kilof. Po prostu uleczyłem sobie te dwa kilofy, a 7 w ogóle złotych jabłek. No widzowie, ten statek tutaj było bardzo, naprawdę warto było przyjść. Ja się już z wami żegnam, na razie, pa.